Zapraszam, widzowie, na mój kanał. Bardzo się cieszę, widzowie, że wam się podobają moje filmy, streamy. Bardzo się cieszę. Idźcie do przodu, nie do tyłu. Myśl główką tego typu. Zapraszam, zachęcam was, widzowie, do subowania, do udostępnienia mojego kanału. Idziemy do przodu, niedługo będzie, widzowie, 10 tysięcy subów i po prostu robi się niespodzianka. A jaka będzie niespodzianka tego typu, to wkrótce się dowiecie. Dobijamy do 10 tysięcy subów. Zapraszam jeszcze raz na mój kanał tego typu. Głowa tego typu. Witam, witam, widzowie tego typu. Ja tu pierdolony hałas robię. Zróbcie jebany hałas, widzowie. Przynajmniej się główką, nie dupą. Tu cztery osoby rozjebałem. Czyli Kostanin B, czyli Mariusz Moszyna jest rozjebany. Pierwsza opcja. Druga opcja Mary Mary, czyli Ewa Kwiatkowska. Jest druga osoba rozjebana tego typu. Trzecia osoba, kurwa, Dani Przykutas, czyli Kwinto TV. Trzecia osoba rozjebana. Czwarta rozjebana osoba to jest Azbest, czyli Krzysiek Semper, czyli Krzysiek Kwiatkowski tego typu. Rozpierdoliłem ich totalnie tego typu. Widzicie, widzowie, trzeba iść do przodu. Oni nie wiedzą, oni mi promują. Pierwszy raz się stykam z takim ala hejtem, który ktoś mi promuje kanał tego typu. To są debile zajebane. Cztery osoby są rozjebane jak PZ tego typu. Trzeba myśleć główką, nie dupą, a oni myślą dupą jak skurwysyny tego typu. Zobaczcie, widzowie, ja lecę po bicie, oni nie wiedzą, co powiedzieć tego typu. Oni się tak faflunią tego typu, a ja jadę, rozpierdalam ich totalnie, bo to są debile zajebane, które mają w główce pojebane tego typu, mają życie pojebane totalnie. Oni się tak pucują jak skurwysyny tego typu. Ja pojechałem po ich tekstach. Wczoraj były dwa donaty tego typu na nich tego typu i oni są ścierwami jak zawsze tego typu. Każdy myśli, że ja jestem chamem tego typu. Nie, oni są skurwysynami tego typu. Rozpierdoliłem ich totalnie. Widzowie, myślcie główką, nie dupą, bo to są chuje, o, mogą mnie wylizać tego typu. Cztery osoby są rozjebane tego typu. Właśnie to jest to, co ja powiedziałem, widzowie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Oni myślą, że oni są górą tego typu, a oni są jak cwele zajebane, skurwysynstwo ich zadziałało tego typu, ale chuj im w dupę, niech się pierdolą, bo oni na to ich stać, bo to są pojebańce, mają tyle lat, a się kurwy zachowują jak skurwysyny tego typu. Właśnie to jest to, co wiedziałem o tym od początku, widzowie, że oni po prostu nie dają sobie rady tego typu. Za się bije, że o, ja jestem znanym youtuberem, oni są śmieciami zajebanymi, które można wyjebać do kosza pod milą tego typu. Właśnie to jest to, widzowie, że mamy się główką, nie dupą. Niektórzy myślą dupą, później wychodzi gówno, a ja jestem górą, wy widzowie też, a oni są jak cwele zajebane, wyjebani Do kosza, do mili, tego typu. Może ktoś tam wygrzebie ich pod milą, pod koszami tego typu, bo chuj wie, o co im chodzi, tego typu. Robią zajebistą reklamę. To jest właśnie to, widzowie, że po prostu za coś ich bije, to, że ja ich olewam, mam ich w dupie totalnie, tego typu. Trzeba myśleć główką, nie dupą. Niektórzy myślą dupą, później kurwa, oni są, srają się czymś, czym nie mają tego typu, niech wypierdalają, cienko im to wychodzi, widzowie, bo to jest to, co ja mu powiedziałem nie raz, nie dwa. Pierwszy raz się styknąłem, tak mówiłem na którymś odcinku tego typu i wczoraj na streamie, że pierwszy raz się stykłem, że ala hejterzy mi promują, bo to są cwele zajebane, jak i stare tego typu. Właśnie jadę po całości, że myślę główką, nie dupą. Właśnie, widzowie, ja tu jadę po całości. Dziękuję, widzowie, że wspieracie, pomagacie tego typu, trzeba myśleć, a oni tu myślą dupą, bo im się chce ruchać tego typu. Właśnie, to są cwele zajebane, totalnie oni myślą, że oni są górą, tak, górą w swoich majtkach, tego typu, mają małego i chuj im w dupę, tego typu. Widzowie, trzeba myśleć, co ja tu przekazuję. Przepraszam, że tak pojechałem, ale to jest warte świeczki, bo to są cztery osoby rozjebane przeze mnie, tego typu. Wy, widzowie, też mi pomogliście, bo to są takie ludzie, którzy mogą mi tu wylizać. Chcecie mi wylizać, weźcie tego typu albo dupę dajcie na ulicę, może zarobicie hajs tego typu i przestańcie pierdolić jak cioty zajebane, bo na to ich stać, tylko mama, mama, weźcie mordy pozamykajcie, jebańce tego typu, bo cienko tu idzie wam ala hejtowania tego typu, rozjebałem was totalnie tego typu i dzięki tym jestem królem, a wy zjebani, niedojebani ludźmi tego typu. Właśnie, kto jest tu górą? Ja, bo mam puchar, a wy chuja do dupy, skurwysyny zajebane. Myślcie kurwa główką, nie dupą. Niektórzy myślą dupą i frajerstwo wychodzi totalnie. Właśnie, widzowie, a wy pomyślcie do przodu, jak ja tego typu, poznałem widzów tego typu i fanów, a ich mam w dupie, niech mi wyleżą tego typu, loda mi opierdolą, bo na to ich kurwy stać tego typu. Właśnie, to jest to, co ja powiedziałem, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, łobabem tego typu.